Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Górnika Zabrze z Piastem Gliwice.
Witam serdecznie. Chciałem wszystkich przywitać, podziękować za zaproszenie. Dzisiaj jestem tutaj jako e, drugi trener w zastępstwie za trenera Brosza. Chciałem e, przede wszystkim na początku pogratulować e, trenerowi Nawałce za e, trzy punkty, bo Górnik e, dzisiaj e, zdobył je. Myślę, że to są bardzo cenne, ważne, ważne punkty dla tego zespołu. Mamy trochę inne cele i tutaj Górnik, z tego co przynajmniej ja widziałem, choć, chociażby na prezentacji Górnika, walczy o miejsce jeden trzy, o puchary. Życzę tego Górnikowi już teraz po meczu, bo e, mam nadzieję, że ten regionalny taki e, patriotyzm trzeba trzymać i jak najbardziej e, życzę Górnikowi, żeby był w pucharach. Buduje się tutaj bardzo fajny, ciekawy obiekt. Miejmy nadzieję, że on się szybko wybuduje. Jeżeli chodzi o nas, to tak jak mówię, Piast Gliwice w tej chwili jest to zespół na dorobku i my robimy wszystko, żeby przede wszystkim utrzymać zespół Piasta Gliwice w Ekstraklasie i e, tak też e, mierzymy. Ja wiem, że po tej pierwszej rundzie, kiedy mamy dwadzieścia dwa punkty, wszyscy chcieliby nas już widzieć na, na miejscu jeden trzy, a to się tak nie da. Potrzeba dużo, dużo pracy i my w tym kierunku idziemy. Jeszcze raz gratuluję Górnikowi za trzy punkty.
Dziękuję. Trener Adam Nawałka, bardzo proszę.
Dziękuję za gratulacje. Bardzo cieszą nas te trzy punkty, tym bardziej, że wywalczone w bardzo twardej walce. Piast starał się ze wszystkich sił strzelić wyrównującą bramkę. Fragmentami gra była wyrównana i z pewnością zawodnicy musieli być bardzo skoncentrowani do ostatniej minuty, aby nie, nie stracić tego gola na wagę trzech punktów. Nie dziwi to, bo praca trenerów w Piaście naprawdę robi duże wrażenie. Ta drużyna robi systematyczne postępy i z pewnością jeszcze w tych rozgrywkach ligowych, wiosennych napsuje dużo krwi przeciwnikom. Tego życzę i w to wierzymy.
Dziękuję bardzo również.
Natomiast brawa dla zawodników za zaangażowanie, za determinację, poświęcenie. Trzeba również umieć wygrać jeden zero i to mnie bardzo cieszy. Natomiast taka szybka analiza Tego spotkania. No oczywiście niesie za sobą te wnioski, że sytuację trzeba wykorzystywać, bo zawodnicy wypracowali sobie wiele sytuacji i to naprawdę stuprocentowych, natomiast zabrakło już tej finalizacji, skuteczności. Nad tym oczywiście cały czas pracujemy, wierzymy w to, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej, natomiast nie możemy oczywiście zachłysnąć się tym, że zdobyliśmy trzy punkty, tym bardziej musi to pobudzić nasze apetyty do jeszcze bardziej takiej gry z zębem i oczywiście jeżeli chodzi o, o jakość, staramy się grać, atakować, prowadzić grę, dyktować warunki i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, aby te punkty były nie tylko wywalczone, ale również zdobyte po, po dobrej grze. Wierzę w to, że tak będzie. Teraz cieszymy się ze zdobytych tych, tych trzech punktów, natomiast jutro już rozpoczynamy przygotowania o godzinie dziewiątej rano do następnego meczu z Jagiellonią. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Czas na pytania, to co Państwo najbardziej lubią.
Dariusz Ostapicki, Przegląd Sportowy. Pytanie do trenera Darka Dudka, znaczy dwa pytania, bo kilka absencji było, tam między innymi brakowało Isbolta, Cicmana, czyli co się z nimi działo. No i drugie pytanie do, dotyczące jakby braku Wojciecha Kędziory, bo jakby ten mecz pokazał, że ta drużyna trochę bez Kędziory nie istnieje, bo, bo zawodnicy grają na pamięć, grają to, co, co grają jakby na boisku Kędziora, a był z przodu Ruben Jurado, czyli no nie do niego były te wysokie piłki, a takie wysokie piłki były głównie grane. Czyli te dwie rzeczy.
Czy jeżeli chodzi o absencję, no to bardzo prosto to wytłumaczyć. Matej Iswolt kontuzji nabawił się w meczu z Bełchatowem, Wojtek Kędziora z Gani, który miejmy nadzieję, że do następnego meczu z Zagłębiem Lubin już będzie gotowy. Wojtek również, zobaczymy, no, będziemy chcieli, żeby on w tym następnym meczu już grał. Mamy trochę urazów, kontuzji, myślę, że to też jest związane z tym, że zmieniliśmy klimat, że w Polsce no, mimo wszystko jest ta temperatura inna, z tym musimy sobie jakoś poradzić. Natomiast mamy też dublerów i myślę, że nawet Przegląd Sportowy bardzo rzetelnie ostatnio pisał o tym, że potrzeba dużo Polaków, młodych Polaków, ambitnych, tak, i że mamy za dużo obcokrajowców chociażby. Myślę, że to jest słuszny kierunek. Myślę też, że daliśmy szansę dzisiaj chociażby Morawskiemu Radkowi, który zagrał od początku spotkania, ma dziewiętnaście lat. Powiedzmy, że trochę e, Jakby sytuacja w tabeli nas uspokaja z jednej strony, bo, bo mamy taką możliwość, że możemy dać szansę chociażby Morawskiemu czy Szeliga, tak jak, jak dzisiaj, dzisiaj wystąpił od początku. E, chcielibyśmy, żeby, myślę, że podobnie tu można podać analogię do e, Polonii Warszawa, Wszołek i taki Teodorczyk, myślę, że mogliby nigdy nie zagrać, mogliby nie być w tym miejscu, w którym są teraz, a Teodorczyk jest bardzo wysoko, bo gra praktycznie już w reprezentacji. Gdyby nie problemy finansowe Polonii, to pewnie oni też by nie grali. My spokojnie podchodzimy do, do tej kolejnej rundy i tak jak mówiłem, mamy cel, którego nie można zmienić przez jeden dzień, tydzień czy dwa, trzy miesiące, tylko spokojnie chcemy utrzymać ten zespół w Ekstraklasie, a przez to mamy możliwość dania szansy grania chociażby Radkowi Morawskiemu. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to faktycznie brak Wojtka Kędziory jest to dla nas duża strata, bo jednak on decydował w większości naszych ostatnich spotkań o obliczu drużyny i tutaj musieliśmy sobie z nim poradzić. W dzisiejszym spotkaniu, no mówię, tak nie wyszło, bo wynik jeden zero to są derby i wynik mógł być różny, aczkolwiek na pewno widoczny był brak Wojtka. Z drugiej strony dajemy szansę młodym i w tym kierunku idziemy. Mamy nadzieję, oczywiście chcielibyśmy e, mieć Falcao z przodu, bo Ruben został, e, byłem wcześniej w Canal Plus porównany do Falcao. Chcielibyśmy Falcao, nas po prostu na niego nie stać i e, gramy tym, co mamy i zrobimy wszystko, żeby ten zespół, który jest u nas e, w Gliwicach, zdobywał kolejne punkty. Dzisiaj się niestety nie udało. Będziemy pracować solidnie, będziemy się przygotowywać, tak jak trener Nawałka już powiedział, od, od jutrzejszego dnia do, do kolejnego naszego spotkania z Zagłębiem, który będzie w sobotę. Dziękuję.
Kolejne pytania, bardzo proszę.
To jeszcze jedno pytanie do trenera Nawałki. Yy, trenerze, bo dzisiaj Tomek Zahorski strzelił gola, fajnie wrócił do zespołu Górnika, to w takim układzie takie przewrotne pytanie, to jest potrzebny jeszcze jeden?
Tomek dzisiaj strzelił bardzo ważną bramkę i starał się ze wszystkich sił wypełnić te zadania, które mu powierzono, które, mu, które powierzyłem mu przed meczem. Natomiast nie możemy zapominać o tym, że liga trwa do Praktycznie początku czerwca. Nie wiem, co będzie za tydzień, nie wiem, co będzie za dwa tygodnie. Kadra liczy dwudziestu dwóch zawodników, zawodników z pola, czterech bramkarzy. Natomiast y, oczywiście wszyscy muszą być do dyspozycji. Nie jest tak, że tylko wyjściowa jedenastka rozgrywa pierwszy mecz i tak już będzie do samego końca. Stąd między innymi w ostatniej chwili dołączył do nas Irek Jeleń. Mam nadzieję, że z upływem czasu, wtedy kiedy nadrobi zaległości treningowe, wiele wniesie do drużyny i, i stąd między innymi ten transfer. Także panie redaktorze, nie tylko na, na jednym zawodniku nasza gra się opiera, przede wszystkim gra zespołowa i wierzymy również, że ci zawodnicy, którzy dzisiaj nie mieli okazji być w osiemnastce, spowodują tą pozytywną presję na pozostałych, także poziom na treningach pójdzie do góry, a co za tym idzie, będzie coraz lepsza gra. Taka jest rola każdego zawodnika w drużynie. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Możesz.